Świetnie jest posiadać możliwość wyboru, ale czasem największym problemem jest dokonanie właściwego wyboru. To słowa pacjenta, który świadomie wybrał udział w programie Coloplast Care. Dzień dobry, nazywam się Anna Męcina i jestem konsultantką do spraw edukacji klinicznej w firmie Coloplast. Co to jest Coloplast Care i jak może wpłynąć na Twoje życie, dowiesz się właśnie z tego filmu. Zapraszam. Badania przeprowadzone przez Coloplast dowodzą, że po operacji wyłonienia stomii największym wyzwaniem jest powrót do codziennego życia. Coloplast chce ten powrót ułatwić, dzieląc się gromadzoną przez lata wiedzą i doświadczeniem. Życie toczy się dalej, a wraz z nim pojawiają się codzienne wyzwania i wiele pytań. Do czego służy ten rzep na worku stomijnym? Kiedy mogę wrócić do pracy? Co powinienem zabrać ze sobą na wycieczkę? Kiedy będę mógł uprawiać seks? Wspólnie z pracownikami służby zdrowia Coloplast Care pomaga pacjentom w odpowiedziach na te pytania i w powrocie do normalnego życia. Jeżeli jesteś nowo operowanym pacjentem lub przygotowujesz się do operacji wyłonienia stomii i chcesz uzyskać pomoc, ten program jest właśnie dla Ciebie. W ramach programu oferujemy wsparcie od pierwszych dni po wyjściu ze szpitala. Jego uczestnikom zapewniamy całoroczną opiekę, dostarczając informacji i odpowiedzi na wiele pytań. W przypadku konieczności udzielenia porady klinicznej, uczestnicy programu Coloplast Care zawsze są kierowani do pielęgniarek stomijnych i specjalistów służby zdrowia. Gdy wracasz do domu po operacji i jesteś pozbawiony regularnej opieki medycznej, my jesteśmy po to, żeby Ci pomóc. osiemdziesiąt trzy procent pacjentów stomijnych twierdzi, że program Coloplast Care poprawia ich jakość życia ze stomią. Oprócz porad i wsparcia telefonicznego uczymy pacjentów sprawdzania stanu stomii poprzez regularne, samodzielne kontrole. Kilka razy w ciągu roku sprawdzamy wspólnie z pacjentem stan jego stomii oraz skóry wokół niej. Pozwala to na stały monitoring zmieniającego się kształtu ciała oraz propozycje rozwiązań medycznych, które na danym etapie życia pacjenta będą dla niego najodpowiedniejsze i pomogą uniknąć problemów w codziennej opiece nad stomią. Jako uczestnik programu Care otrzymasz dedykowanego opiekuna, specjalistę telefonicznego Centrum Pacjenta, który pomoże w rozwiązywaniu problemów związanych ze stomią. Poinformuje też o zasadach refundacji, poradniach stomijnych i pielęgniarkach stomijnych pracujących na danym terenie. Udzieli także porad dotyczących diety, aktywności fizycznej czy podróżowania. Będziesz w dobrych rękach. Nasi eksperci mają wykształcenie medyczne. To fizjoterapeuci i dietetycy z wieloletnim doświadczeniem. Będziesz miał też możliwość przetestowania sprzętu stomijnego dopasowanego do indywidualnych potrzeb oraz dostęp do biuletynów informacyjnych dotyczących życia ze stomią. Co zrobić, aby być uczestnikiem programu Coloplast Care?
Możesz wypełnić formularz na naszej stronie w w w kropka coloplast kropka p l ukośnik care lub zadzwonić pod bezpłatny numer telefonicznego Centrum Pacjenta. Numer telefonu to osiemset trzysta trzysta. Specjaliści z telefonicznego Centrum Pacjenta czekają na Twój telefon od poniedziałku do piątku. Możesz zmienić swoje życie już dziś. Chcemy pomóc Ci lepiej żyć, zapewniając opiekę i wsparcie każdego dnia. Dokonaj wyboru i dołącz do nas. Do zobaczenia.